Szczęść Boże, nazywam się Magdalena i chciałabym się dzisiaj podzielić z Tobą świadectwem takiej ważnej interwencji Pana Boga w moim życiu. Ja na drodze mojego nawrócenia miałam taki czas, w którym bardzo mocno zdałam sobie sprawę z mojej grzeszności i nie mogłam pojąć, jak Bóg może mnie taką przyjąć i przebaczyć mi całe zło, które ja w sobie widzę. I choć oddawałam to wszystko Panu Bogu w sakramencie spowiedzi, moje serce było jakby niespokojne. Ciągle odnawiały się we mnie różne wątpliwości, odradzały różne pytania. Byłam wręcz taka zapętlona w tym myśleniu. Czułam takie umęczenie i utrudzenie właśnie tą ciągłą niepewnością, czy rzeczywiście Bóg mi przebacza w swoim wielkim miłosierdziu. Bo wydawało mi się, że może to jest za dużo, może jestem niegodna, może w żaden sposób tak nie zasługuję na to. Ale teraz z perspektywy też widzę, że było w tym też takie niedowierzanie w Jego miłosierdzie. I pamiętam, że kiedy na adoracji wołałam właśnie do Pana o taką odpowiedź, kiedy wylałam przed Nim całe swoje serce z tym trudem, z tym bólem, z tym niedowierzaniem, z moim niepokojem i niepewnością, Bóg wypowiedział takie słowa: przebaczam Ci. I nigdy nie zapomnę właśnie tych słów. Była to naprawdę ogromna łaska dla mnie i taka Jego niezwykła interwencja, w której pochylił się. Pochylił się nade mną tak namacalnie, jakby uciszył burzę mojego serca właśnie swoim słowem i zabrał to wszystko zgodnie z tym, co obiecuje, co pisze w Ewangelii Świętego Mateusza w rozdziale 11, werset 28. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Te słowa, które wtedy usłyszałam, były właśnie takim pokrzepieniem dla mnie, ale też takim momentem odnalezienia tej wolności, wolności dziecka Bożego, takiego prawdziwego pokoju serca, takiej głębokiej wiary w Jego miłosierdzie, w to, że jest blisko, że słyszy mnie w tym moim utrapieniu, nie jest mu obojętny mój głos, moje wołanie i bardzo konkretnie też na to odpowiada, abym mogła spokojnie stawiać kolejne kroki właśnie za Jego przewodnictwem i za to chwała Panu.